Cześć widzowie! Dzisiaj mam dla was film o Shin Godzilli. Wbijamy 10k subów, także dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Ogólnie Shin Godzilla jest jakimś prehistorycznym stworzeniem, które zostało otoczone odpadami nuklearnymi na dnie morskim w latach 50. i szybko się do tego przystosowało. Gdy stworzenie ewoluowało i zaczęło żerować na materiałach radioaktywnych, stopniowo rosło przez blisko 60 lat, zanim przybrało formę zdolną do pojawienia się na lądzie. Już po zejściu na brzeg stworzenie nadal ewoluowało i rosło, aż wyrosły mu ramiona i był zdolny chodzić prosto. Ta wersja Godzilli jest trochę pasywna i na początku trochę nieświadoma ludzkości, powodując zniszczenia z powodu niewygodnej i niezgrabnej natury swoich niektórych form. Kiedy normalnie go atakują, nie zwraca na to uwagi do momentu, aż amerykańskie bombowce B-2 Stealth zrzucają bomby do niszczenia bunkrów na jego plecy. Po tym wydarzeniu Godzilla wpada w furię i natychmiast bierze odwet swoim atomowym oddechem, nie tylko niszcząc napastników, ale też dużą część Tokio. Shin Godzilla ma charakterystyczny dla postaci atomowy oddech. Ta broń początkowo przyjmuje postać chmury dymu wydychanej z jego ust, a następnie strumienia ognia zwanego płomieniem termicznym, który jest w stanie spalić całe budynki. Posiada również promień, który jest zdolny do przecinania budynków. Promień ten może strzelać nie tylko z ust, ale także z kolców na grzbiecie lub ogona. Jedną z najbardziej wyjątkowych zdolności Godzilli jest zdolność do samomutacji. Podczas gdy wszystkie inne organizmy mutują i ewoluują stopniowo przez wiele pokoleń, Godzilla ta ma zdolność mutowania swojego DNA w dowolnym momencie, aby dostosować się do sytuacji. Podobnie jak wszystkie wersje Godzilli, Shin Godzilla jest niezwykle trwała i odporna na większość konwencjonalnych broni. Shin Godzilla ma również niebezpieczne płyny ustrojowe, które mogą stopić opony samochodów, co widzimy w filmie. A co do jego form, to w pierwszej swojej formie jest duża i ma ogon podobny do tego z drugiej formy. W drugiej formie bardzo przypomina murenę lub rekina. W tej formie jest podłużna, a jednocześnie ma nierozwinięte ręce i nogi. W trzeciej swojej formie jest bardzo podobna do tradycyjnych Godzilli. Ta forma jest dwunożna, z mocniejszymi, bardziej rozwiniętymi kończynami i przypomina postawy podobne do Godzilli Legendary. W czwartej formie jest niemal identyczna do tradycyjnych Godzilli. Jest w pełni dwunożna, z pełni rozwiniętym rzędem grzbietowym kolców i znacznie większą wysokością w porównaniu do poprzedniej formy. W piątej formie przybiera niesamowicie ludzki kształt. Model ewolucji pokazuje, że brakuje im oczu. A to już jest koniec tego odcinka. Wbijamy 10 koła subów, także dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!